Potrafię się uśmiechać, bywam towarzyska. W ciągu dnia umiem tryskać energią. Zobacz, uśmiecham się do ciebie, gdy przechodzisz obok. Czasami mnie zaczepiasz, pytając o imię. Wiem, że odpowiadam wymijająco, ale nie lubię mówić o sobie. Nauczona doświadczeniem, wolę, jak nie wiesz, kim jestem. Czekam, aż mnie zaakceptujesz, aż się przyzwyczaisz, że tu sobie siedzę. Jak już mnie polubisz, jak pokochasz tak, że trudno ci się będzie ze mną rozstać, to sama nie wypowiesz mojego imienia, bojąc się, że ktoś ci mnie odbierze. Kiedy pozwalasz mi położyć się obok ciebie, razem oglądamy obrazy z przeszłości. Razem z tobą zamykam oczy, gdy czegoś nie chcesz zobaczyć. Łapię cię za rękę, gdy dotyka cię bolesne wspomnienie, gdy wracają emocje. Szepcę, nie bój się, jestem obok. Mi możesz zaufać, to mi możesz zdradzić swoje najskrytsze tajemnice i najboleśniejsze wspomnienia. Zrozumiem twoje traumy, lęki i niepokoje. Nigdy cię nie opuszczę. Widzisz? Jestem twoją powierniczką. Lubisz spędzać czas w moim towarzystwie. Zapraszasz na poranną kawę. Siedzimy sobie w milczeniu przy kuchennym stole. Jest wcześnie. Wolisz wstać o poranku, żeby spędzić ze mną więcej czasu. Głaszczę cię po głowie, gdy mówisz mi, jak jesteś zmęczona. Masz moje pełne zrozumienie i pełną akceptację. Nie każę ci na siłę walczyć. Nie mówię uśmiechnij się. Nie tłumaczę, ile w życiu spotyka cię szczęścia. Nie powtarzam, weź się w garść. Rozumiem cię.
Chodź. Poleżymy sobie we dwie w łóżku, w ciszy. Nikt nic od ciebie nie będzie chciał. Cieszę się, że tak o nas dbasz. Przecież może boleć cię głowa od niskiego ciśnienia. Masz prawo być zmęczona po całym dniu. Mamy wspólną tajemnicę. Naszą przyjaźń. Teraz niemalże mogę nie odstępować cię na krok. Być blisko ciebie, żebyś czuła się bezpiecznie. Bo pamiętaj, tylko ja wiem, co ukrywasz. To ja spędzam z tobą noce w kuchni, kiedy nie możesz spać. To ja pomagam ci ukrywać łzy. Otulam koce. Tak, rozumiem, że to tylko jeden dzień. Co z tego, że kolejny? Kto by je liczył? Przecież chcesz tylko odpocząć, pobyć sama. Chcesz, żeby wszyscy w końcu dali ci spokój. By o nic nie pytali, nic nie chcieli. Nie możesz znieść tych spojrzeń, propozycji spotkań. Już brak ci sił na wymyślanie wymówek. Przy mnie ich nie potrzebujesz. Czujesz się beznadziejnie. Bardzo proszę. W mojej obecności może być ci źle. Możesz uważać, że twoje życie jest do niczego i że ty sama nie jesteś zbyt wiele warta. Nie musisz wstawać, możesz nie mieć siły i energii. Może nic cię nie obchodzić. Uwierz mi, to zupełnie nie przeszkadza. Nie zostawię cię, nie odejdę. Nie bój się, trzymam cię za rękę. O nic nie będę pytać. Odciągnę od tych, co ci jest, wszystko w porządku, nikomu nic nie musisz tłumaczyć. Pamiętaj, to twoje życie, masz prawo do bezsilności, do bezradności.
Nikt nie zrozumie cię tak jak ja. Nie warto nawet zaczynać rozmowy. Tylko mi możesz się zwierzyć. Dzień dobry. Nazywam się Depresja. Przycupnę sobie tu na fotelu. Dziękuję. Nie chcę kawy ani herbaty.